Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w filmie z serii Zimowej Herbaty. Jak widzicie, niosę ze sobą pudło pełne roślin cebulowych. Mam też przy sobie wiertło, mam przy sobie wkrętarkę, więc zabieram Was do sadzenia już ostatnich roślin cebulowych w tym roku. Kilka słów wyjaśnienia. Roślin cebulowych już nie kupiłam, tak jak Wam obiecywałam. <laughs> Natomiast otrzymałam pudełko narcyzów i innych roślin cebulowych w ramach podziękowania od mojej koleżanki. Także będę chciała je sobie dzisiaj tutaj posadzić. Szukałam takiego miejsca gdzieś w głowie, gdzie mogłabym te wszystkie narcyzy ulokować i powiem Wam, że miałam troszeczkę problem, dlatego że teraz już nie pamiętam dokładnie, w których miejscach sadziłam rośliny cebulowe we wrześniu czy też w październiku. I mam takie jedno miejsce tutaj za szklarnią, które chciałam trochę odczarować, bo niestety było to miejsce troszeczkę przeze mnie, no takie pozostawione na pastwę losu. Mało się tutaj działo. Rozpoczęłam te moje przebudowy i porządki latem. No i teraz pomyślałam, że jeszcze bardziej upiększę to miejsce. Dodam właśnie rośliny cebulowe i dodam rośliny takie, które się fajnie wysiewają, takie, które zadarniłyby mi tą przestrzeń, no i oczywiście ułatwiły pielęgnację, bo zagłuszyłyby mi chwasty. No i słuchajcie, obiecywałam Wam taką serię zimowej herbatki w grudniu, także mam nadzieję, że tych filmów pojawi się troszeczkę więcej na kanale. Dzisiejszy odcinek to będzie taka zapowiedź. Trochę kręciłam to niechronologicznie, dlatego że dzisiaj będziemy sobie robić porządki też w szklarni. Będę chciała posprzątać wszystkie pozostałości gałązek zielonych, jakie mi zostały przy tworzeniu ozdób na ganku. Natomiast film o ozdobach na ganku pojawi się w niedzielę, także trochę pomieszałam, ale nie byłabym sobą, gdybym czegoś nie pomieszała. Także słuchajcie, bierzemy się za sadzenie. Ja Wam jeszcze pokażę, co wymyśliłam, bo dodam jeszcze parę tutaj bylin, które mam, których nie musiałam kupować. Także no co, zabieramy się do działania. Kiedyś w tym miejscu była taka skrzynia podwyższona grządka na wszystkie moje siewki, które nie mieściły mi się na rabatach, a szkoda było mi je wyrzucić na kompost. Była tam super ziemia, taka pulchna żyzna kompostowa, jednak to miejsce było zasiedlane przez turkucie i przez nornice. Stwierdziłam, że skrzynię rozbiorę, rozgrabię tą super pulchną ziemię i zagospodaruję to miejsce roślinami takimi, żeby właśnie się same wysiewały, żeby same zarastały tą przestrzeń. Są tutaj bodziszki korzeniaste, siewki poziomek. Teraz dodaję tutaj pierwiosnki wyniosłe, a pomiędzy tymi kępami bylin będę właśnie dzisiaj sadziła narcyzy.
I cóż ja mam tutaj, słuchajcie, za odmiany. Mam jakieś żółte tulipany, ale ich tutaj nie będę sadziła. Mam czosnki, tutaj też raczej żadnych czosnków nie będę sadziła. Oho, ogrodniczki pobiegły. Natomiast mam jakiegoś szafirka i zobaczę sobie w ogóle, co to jest za odmiana, bo jej nie znam. To jest Fantasy Creation. Jeżeli jest jakaś fajna, taka błękitna lub jakiś ma fajny taki niespotykany kolor, bo wiem, że też są szafirki takie różowe, białe, błękitne. Ja mam w swoim ogrodzie takie zwykłe, klasyczne, z takich babcinych ogrodów. To może jeszcze go gdzieś posadzę do doniczki. Natomiast wszędzie tutaj mam już narcyzy i mam chyba 4 paczki. Tu jest narcyz Regeneration, też go nie znam, Dick Wilden, Sunlight Sensation i Full House. Żadnych tych narcyzów nie znam, nie znałam, musiałam sobie je w ogóle sprawdzić, jak wyglądają, no ale tak jak wcześniej wspomniałam, są żółte. Także co, szybko sobie je porozstawiam, no i biorę się do sadzenia. Mimo że tutaj jest w miarę pulchno, bo tak jak mówiłam, rozgrabiłam całą tą ziemię ze skrzyni, to i tak wydaje mi się, że szybciej mi pójdzie z wiertłem i z wkrętarką. Mam nadzieję, że mój mąż tego nie widzi, bo już czyścił 3 razy wkrętarkę po mnie i po moich brudnych rękawicach. Ale takie jest po prostu życie z ogrodniczką. No cóż mogę powiedzieć. Dobra, biorę się do pracy, słuchajcie. Natomiast z tej strony muszę sobie zabrać, no właśnie chciałam pokazać to, że nie zawsze wszystko wygląda tak, jak na obrazku. Mianowicie tutaj moje poidełko, słuchajcie, tak w takim stanie jest od wiosny. I ja sobie cały czas obiecywałam, że zajmę się nim. Już nawet szłam z młotkiem, żeby tą moją górę już całkiem roztrzaskać, ale jakoś, jak widać, no nie trafiłam tu z tym młotkiem. No, droga do domu była zbyt długa.
Słuchajcie, ja to poidełko chowam zawsze na zimę, żeby właśnie mróz nie rozsadził mi tej góry. Natomiast pośpieszyłam się w tym roku za bardzo. Znaczy pośpieszyłam się, no były bardzo duże te przymrozki w kwietniu i po prostu mi je to poidełko rozsadziło. Ja myślałam, że już mu się nic nie stanie, ale jednak no mróz dał radę, trudno się mówi. Wymyśliłam już inną górę, natomiast no muszę się za to zabrać, także wydaje mi się, że w tym roku skończy się tylko na tym, że ja to poidełko sobie schowam do garażu, a już całą tą odnową zajmę się wiosną. Natomiast rośnie tutaj właśnie dąbrówka, konwalie i paprocie, natomiast tym paprociom jest tu naprawdę bardzo źle ze względu na to, że nad nami góruje tutaj olbrzymi stary świerk i on naprawdę tymi korzeniami sięga aż do szklarni, także po prostu im jest tutaj za sucho. Ja je muszę zabrać w inne miejsce, takie bardziej ocienione, bardziej wilgotne, żeby im po prostu było lepiej. Natomiast kiedyś wygrałam, słuchajcie, wisterię. Ja ją posadziłam tutaj i zgodnie z tym, co przeczytałam na stronie u pana Marczyńskiego Eklematis, to źródło dobrych pnączy. Przez 2 lata nie zalecał właśnie przycinać tej wisterii, tylko prowadzić tak mniej więcej. Zobaczcie, tutaj nawet sobie troszeczkę ją tak oplątywałam, jeden pęd o drugi. Natomiast w przyszłym roku no już muszę ją przyciąć, bo widzę, że ładnie się tutaj ukorzeniła, ładnie się tutaj przyjęła i chciałabym ją właśnie tak oplątywać u nasady, żeby ona stworzyła taki mocny pień, żeby kontrolować w ogóle jej wzrost i górę, dlatego że tutaj ta cała podpora powstała ze starych elementów z więźby dachowej w ogóle. Tutaj mąż mi ją zrobił już kilka dobrych lat temu i właśnie ona czekała na zagospodarowanie i później udało mi się właśnie wygrać w konkursie i na Instagramie tą wisterię. Także jeżeli ktoś ma wisterię w swoim ogrodzie, to oczywiście może mi dać jakieś wskazówki, bo w ogrodzie moich rodziców my nigdy nie mieliśmy wisterii, więc ja tak naprawdę mam z nią do czynienia po raz pierwszy. Będę robiła oczywiście rzeczy trochę po omacku, trochę będę się sugerowała właśnie radami innych w internecie, no i oczywiście od pana Marczyńskiego, no bo ja głównie od niego zamawiam wszystkie klematisy, no i z tego co widziałam, to właśnie ma fajne takie ciekawostki na stronie internetowej, w tym swoim sklepie internetowym, ma wszystkie porady, jak nawozić, jak przycinać, więc na pewno skorzystam. Także ja tutaj zaraz chowam ten cały mój mandżur. Idziemy zaraz do szklarni, natomiast tutaj mam jeszcze takie doniczki po tych pierwiosnkach. One nie były całkowicie ukorzenione, jest w nich sporo ziemi, więc ja tą ziemię wykorzystam. Nie będę jej wrzucała na kompost, tylko wyściółkuję sobie kolejną skrzynię w tym moim mateczniku, w warzywniku. Natomiast zaraz sobie przejdziemy do szklarni, opowiem Wam, co tam tworzyłam wczoraj, co będę jeszcze robiła. Natomiast najpierw muszę się chyba, słuchajcie, ogrzać, bo mimo mojego wełnianego sweterka czuję, że potrzebna mi jest naprawdę ciepła herbata i chwila przerwy w domu. Także widzimy się na herbatce.
No dobra, słuchajcie, ja Was zabieram do szklarni. Jak widać, działałam tutaj kreatywnie. I mam taką jedną zagwozdkę, bo przed chwilą, jak byłam w domu na herbatce, to odsłuchiwałam i oglądałam sobie te materiały, które wcześniej tutaj z Wami nagrywałam, sadząc tam rośliny cebulowe i jedno nagranie, jeden obraz mi miga, jakoś mryga, pewnie źle coś ustawiłam przy słońcu i po prostu telefon nie dawał sobie rady. Mam nadzieję, że będę mogła potem coś z tym zrobić, bo nie mam możliwości powtórzenia tego nagrania. No ale tak jak mówiłam, tworzyłam tutaj ozdoby na ganek, film ukaże się w niedzielę, natomiast no, nie będzie to żadnym zaskoczeniem, że w jednych z tych ozdób będzie wianek. <laughs> Natomiast tutaj już mi ani nie wystarczy materiału, żeby tutaj zrobić jakąś zimową wersję tego trawiastego wianka. Na początku myślałam, że może pododaję tutaj jakieś takie zimowe elementy, ale on mi się tak podoba w tej odsłonie, że ja go chyba po prostu zdejmę, umieszczę w kartonowym pudle, wyniosę na strych, a tutaj postaram się coś zrobić po prostu z tych resztek. Mam tutaj jeszcze kawałki takiego zwykłego bluszcza, takiego bluszczu zimozielonego. I tutaj właśnie są te kawałki, to jest bluszcz z ogrodu moich rodziców, tu już są takie naprawdę grube gałęzie tak naprawdę, grube te pędy. Widzę, że niektóre tutaj kawałki, jakie miałam zebrane, to nawet kwitły, więc no naprawdę to jest już taki stary okaz. No i postaram się coś z tego wszystkiego stworzyć. Obcięłam jeszcze taką gałąź leszczyny, ona też ma taki ładny kształt, ładną strukturę, więc może zrobię coś w takiej formie właśnie wiszącej, ozdobionej lekko gałęzi. Że ja może te moje porządki w ogóle zacznę od tego, żeby zdjąć ten wieniec, dlatego że dynie zabieram sobie do domu, nie będę ich wyrzucała na kompost, spróbuję po prostu wybrać z nich nasiona, dlatego że ogólnie rośliny dyniowate między sobą się zapylają, one później nie wszystkie dają cechy mateczne z tej rośliny, po prostu jaką pobieraliśmy, cukinię i dynię. Natomiast jeżeli chodzi o te białe dynie Baby Boo, to powiem Wam, że ja z nich wielokrotnie zbierałam nasiona, bo uprawiałam je w swoim ogrodzie. Te akurat dynie mam od koleżanki. Natomiast one mi powtarzały te cechy, więc szkoda mi było je tak po prostu rzucić bezmyślnie na ten kompost. Wybiorę sobie z nich nasiona, także je zabieram do domu, stąd ten koszyczek. Tu mam jeszcze mnóstwo materiałów, może wykorzystam coś na jakieś ozdoby na cmentarz. Także przebiorę sobie te wszystkie gałązki, najwyżej zrobię z nich takie po prostu stroisze, porzucam właśnie gdzieś w okolice gaury. Mam nadzieję, że to była spadająca gałązka, a nie mysz, bo powiem Wam, że jak szłam tutaj, to coś mi mignęło. Ja teraz cały czas czuję i widzę, że gdzieś przebiegają myszy.
Mam nadzieję, że to są myszy, a nie jakiś, nie wiem, Jozin, Zbazin czy ktokolwiek inny tutaj z moich pobliskich bagien. Ale wracając, zdejmę sobie ten wianek, tylko nasiałam sobie teraz tutaj tego szpinaku. Jak ja mam tu wejść, słuchajcie? O, no nie było tak źle. Gorzej będzie z mocowaniem gałęzi, bo zaraz Wam w ogóle opowiem, o co mi chodzi. Ten wianek to ja sobie zabiorę do domu, żeby jeszcze podeschły te pióropusze, no bo wiadomo, tutaj czasami zbiera się wilgoć i trafi do pudła na strych. Otóż słuchajcie, obcięłam sobie taką gałązkę i nie wiem, czy Wy kojarzycie czasami na jakichś zagranicznych często stronach, no już chociaż na polskich takich przyjęciach weselnych też się zdarza tak robić, że nad stołem tym prezydialnym, gdzie siedzi para młoda, gdzie siedzą świadkowie, najbliższa rodzina, wiesza się właśnie jakiś ładny napis, ewentualnie taką chmurę z gipsówki, czasami właśnie z takich traw ozdobnych z pióropuszy, albo wiesza się jakąś taką fajną gałązkę ładnego kształtu i ozdabia się ją tak bardzo naturalistycznie. Zazwyczaj są to jakieś właśnie wesela w takim stylu boho. No i ja obcięłam taką ładną gałązkę z leszczyny i ona bardzo ładnie wygląda, a wchodziła mi po prostu przy mauzerze i no wiecie, ja ją cały czas zahaczałam głową, więc może jakbym sobie ją tutaj gdzieś podwiesiła w taki sposób i na przykład narzuciła jakoś ładnie takie gałązki bluszczu, to zawsze byłby jakiś taki element dekoracyjny, nie byłoby tutaj pusto. Zastanawiam się, czy sam ten bluszcz i ta gałązka wystarczy, bo mam ogólnie w tym roku fazę na kokardki, dlatego kupiłam sobie różne wstążki i na choinkę, i na wieńce, i do wszelkich ozdób, dlatego że taka wstążka, no tu jest na przykład, ile tu jest metrów? 32 metry, no ja za nią zapłaciłam grosze, bo jakieś chyba 3 albo 4 złote, chyba 4. I ona mi wystarczy na tyle po prostu wszelkich różnych ozdób, a mam właśnie fazę na kokardki, dlatego że one wyglądają ładnie, szybko się je robi, są skromne, są eleganckie, możemy sobie wybierać właśnie jednego koloru wstążki, ale różnej grubości, żeby po prostu dać taką troszeczkę inny wygląd. Dlatego wszędzie teraz w moich ozdobach będą wstążeczki, również na choince. No jeszcze się zastanawiam, czy tutaj dam jakiekolwiek wstążki, czy zostawię to takie delikatne, naturalistyczne, no zobaczymy. Także co, może najpierw sobie to jakoś spróbuję podwiesić, albo to może zostawię na koniec, a przebiorę sobie szybko te gałązki, bo wydaje mi się, że jeszcze coś uda mi się z nich zrobić. Mam nadzieję, że nie przysłonię Wam w żaden sposób kadru, bo chciałam sobie tutaj zrobić, wiecie co, choineczki, tylko że jedna z moich tych donic jest dziurawa, ale to nic. Mam tutaj sporo takich gałązek, mam na przykład mahonię i tą mahonię to chyba całą, no oprócz tej, bo jest przecięta, natomiast całą tą mahonię, o tutaj co mam taką wielką kiść, to włożę ją sobie po prostu do takiej osłonki, takiego koszyczka i postawię taki bukiecik. Może jeszcze z niej coś stworzę na cmentarz, także nie chcę jej ciąć, także ją sobie zaraz tutaj odłożę.
Włożę sobie ją tutaj i jak dla mnie to już wygląda jako ozdoba, także to na razie sobie odstawiam. Natomiast ja mam tutaj, zobaczcie, ile jeszcze takich fajnych gałązek i pomyślałam sobie, wiecie, ja jeżeli chodzi o takie ozdoby świąteczne, to zazwyczaj nie kombinuję z dodatkami, stawiam po prostu na taką naturę i na takie gałązki, które mogę sobie pójść naciąć za darmo z ogrodu rodziców czy swojego. Mam nadzieję, że mój ogród kiedyś będzie już na tyle dojrzały, że ja będę miała sobie właśnie, że będę miała w ogóle taki materiał do cięć, do takich różnych ozdób świątecznych. I po prostu chyba na kijku, znaczy na kijkach, bo chcę zrobić takich kilka, zrobię po prostu parę takich może choineczek i powtykam je tutaj do donic, żeby jeszcze w tej szklarni coś po prostu ładnego było. Także szybko sobie to przebiorę. No dobra, powiem Wam, że te choinki będą wyglądały tak. Zrobiłam je z resztek. Te gałązki sobie zostawię w jakiejś skrzynce. Bo tak jak mówię, może będą mi się jeszcze, może jeszcze mi się przydadzą. Może zrobię z nich jakiś stroisz właśnie zimą. Natomiast tutaj na te choineczki dam po prostu na górę wstążki, wywiążę kokardy, tak żeby od razu przysłonić ten drucik. Ja używam zielonego drucika florystycznego, bo on i tak jest tak mało widoczny. Tutaj już jak widzicie jest tak naprawdę końcówka. Natomiast, no tak jak mówię, on nie rzuca się tak bardzo w oczy, jeżeli robimy jakieś wieńce i tak dalej. Natomiast no tutaj w takich małych ozdobach to wydaje mi się, że nie będę już więcej nic dawała, tylko właśnie taką delikatną kokardkę. Przysłonię troszkę ten, no, sekator się wyłączył, przysłonię delikatnie ten drucik.
Wywiążę kokardkę, a tutaj te przestrzenie przy donicy, żeby nie wystawał tak piach, to zrobię tak standardowo mój sposób, czyli po prostu wykorzystam do tego mech. Wydaje mi się, że gdzieś jeszcze tutaj z tych moich ozdób jesiennych powinnam mieć. I to będzie tak naprawdę już gotowa chyba ozdoba, więcej nic nie będę kombinowała. Jeżeli wywieszę tutaj na tej mojej gałązce bluszcz, to tutaj sobie gdzieś tak go też na tym stoliku postawię i wydaje mi się, że to już będzie tyle. Może jeszcze jakieś szyszki położę i same gałązki będą mi się podobały najbardziej. No dobrze, słuchajcie, pora teraz na tą gałązkę. Mam sznurek, ale czy mam nożyczki? Dobra, mam nożyczki. Kryzys zażegnany. Muszę po prostu jakoś to sobie przywiązać i zrobię to po prostu na oko. Standardowa moja miara to jest na oko, albo wyjdzie, albo nie wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to trzeba po prostu wszystkim mówić, że tak miało być. I tyle. Jak będzie krzywo bardzo, to będę chodziła tak, nie będę się na to spoglądała i też będzie dobrze. Ma być to, powiedzmy, takie w miarę asymetryczne. Nie wiem, czy to nie za krótki sznurek. Zobaczymy. Także coś z tego wyjdzie. Słuchajcie, jestem dobrej myśli. Ja tak właśnie zazwyczaj już pod koniec tych moich ozdób świątecznych staram się naprawdę każdą gałązkę wykorzystać. No bo nie chcę tego wyrzucać, no bo wiadomo, że to ktoś musiał zasadzić, ktoś to musiał pielęgnować, potem to trzeba było ściąć. No i to nie jest takie hop-siup to wszystko, prawda? Ale z drugiej strony zawsze sobie powtarzam, że takie naturalne ozdoby są i tak lepsze, bo w razie czego, czy tymi ścinkami, skrawkami gałązek, tego całego igliwia, ja jestem w stanie okryć sobie no na przykład wychodzące jakieś rośliny już bliżej wiosny, czy właśnie jeżeli śniegu nie napada, a ja gdzieś, nie wiem, na weekend wyjadę, będę się martwiła, czy będą mrozy. Zawsze mogę sobie takie resztki wysypać, czy tutaj, czy na kompost i mam w miarę czyste sumienie, słuchajcie. No i teraz brak moich zdolności i koordynacji ruchowych zobaczy więcej niż moja rodzina, bo zobaczą to ludzie w internecie. Żeby nie wdepnąć w szpinak. Żeby nie wdepnąć w szpinak. Ola, skup się. Skup się, Ola. Najpierw zwiążę sobie na kokardki, żeby w ogóle sprawdzić, czy to jest to, o co mi chodzi. Tu chyba damy wyżej. No może ładniej by to wyglądało, jakbym miała większą gałązkę, tylko że no... Szkoda mi ucinać takiej <laughs> dużej gałązki leszczyny, bo szkoda mi, że stracę orzechy.
No i zobaczcie, tutaj jest ta gałązka, mniej więcej sobie wyrównałam wysokość. Nie wiem, czy ją będzie tutaj dobrze widać, dlatego że ten brąz na razie się zlał, ale ta sama struktura i kształt mi się bardzo podoba. Natomiast mam tutaj właśnie te gałązki bluszczu od moich rodziców z ogrodu. Zobaczcie, o tutaj były jeszcze kwiatostany, mam nadzieję, że to będzie widać. Przepięknie to wygląda i to już jest dla mnie tak naprawdę ozdoba sama w sobie. Ja myślałam, żeby tu dodawać jakieś inne takie dodatki, chociaż powiem Wam, że tak się zastanawiam, czy one tu będą w ogóle konieczne, bo podoba mi się taki naturalistyczny w ogóle wygląd. Gdzieś o tak to może złapię. No nie wiem, czy Wy to widzicie, to co ja widzę, ale mi się to zaczyna podobać i zobaczymy, co mi tu zaraz jeszcze do głowy wpadnie. Wezmę to może jakimś drucikiem, zrobię właśnie taką troszeczkę girlandę, troszeczkę taką ozdobę. No zobaczymy. Przypominajka, najpierw wstążkę owijamy w koło palca wskazującego, w zależności od tego, jak długi chcemy ten wystający kawałek. Potem robimy dwa pełne ruchy między palcem wskazującym a kciukiem i ten kawałek wstążki robimy pętelkę i przekładamy przez tą pętelkę. Czekajcie, czy ja to przeplotłam? Nie. Zaciskamy i zobaczcie, puszczamy z palca wskazującego i powstała nam taka podwójna wstążeczka. O.
Moi drodzy, ja Was tutaj zostawiam już z tą ozdobą. Przepięknie zachodzi słońce. Ja uwielbiam właśnie ten moment dnia, kiedy już te drzewa pozbawione liści tak zachodzą w tej słonecznej kurtynie pod koniec dnia. Także pospaceruję sobie jeszcze szybko po ogrodzie i doszoruję dłonie z żywicy z tych wszystkich moich zimozielonych gałązek. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tych kokardkach. Czy są tutaj zbędne, czy ich dołożyć więcej. Tak jak powiedziałam, grudzień się dopiero zaczął, więc mamy jeszcze czas na poprawki tych wszystkich kolejnych ozdób, a my widzimy się już niedługo. Pamiętajcie o niedzielnym filmie, tam będę ozdabiała ganek, również będzie dużo czerwonych kokardek, tutaj już mogę zdradzić. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku Zimowej Herbatki. Do zobaczenia, pa pa!